Witam w pierwszym wyścigu Live for Speeda. Za chwilę ruszają, już właśnie to zrobili. ProPop teraz tutaj dość blisko próbuje tutaj Spyro, za Spyrem jest, jest dwóch zawodników, no i tutaj Rider popełnia taki dość głupi błąd, później hamuje, wypychając Propopa z zakrętu i niestety musi to wszystko nadrobić. Tutaj na razie bez jakichś większych szaleństw na tej szykanie, na razie czysto. No, ProPop będzie musiał to nadrobić, jeżeli mu się uda. Na czele jak na razie jest Spyro, potem jest Rider, Peter, no i ProPop. Także widzicie, jeszcze nie schodzi do zakrętu. Zobaczymy, jak pozostała dwójka też nie najgorzej. No, ProPop troszkę się jakby oddalił. Krążeń będzie dokładnie siedem. Czyli cały wyścig będzie mierzył jakieś dwadzieścia dwa kilometry, około dwadzieścia, około dwudziestu trzech kilometrów, więc no trochę będzie trwać, jakieś parę ładnych minut, nie powiem ile, ale będzie co oglądać. No, już jesteśmy na drugim kółku. Rider na drugim, na trzecim jest Peter, jak na razie bez zmian. ProPop czwarty nadal. To powiem, tempo się... Oj, tutaj Rider, no niestety, popełnia błąd na zakręcie i ciekawe, czy to Peter wykorzysta jeszcze... Nie, niestety nie. Niewiele zabrakło i ProPop troszkę się przybliżył do tej y, goniącej dwójki. Zobaczymy, czy w ogóle da radę dogonić. Bo tutaj Peter próbuje teraz dogonić Ridera, no tutaj teraz błąd ze strony Petera. Za szeroko wyszedł z zakrętu i go wyrzuciło niestety. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jesteśmy teraz y, y, z kamery kierowcy z kokpitu Petera, który zajmuje obecnie trzecie miejsce. Widzimy, jak bardzo Rider się oddala w niektórych momentach. No, zobaczymy, czy mu się uda. Tutaj troszkę za dużo gazu, jednak niestety i auto zaczyna tracić panowanie. Niestety, ProPop jest tuż, tuż, tuż i ciekawe, czy to wykorzysta.
Jednak tak, ProPop już jest na trzecim miejscu. Niestety Peter tutaj musiał walczyć z swoim pojazdem i przez to musiał stracić swoje najniższe podium, czyli trzecie miejsce. Obejrzymy to jeszcze raz na powtórce, jak to wyglądało. Dokładnie, za dużo gazu, po prostu auto wyrzuciło i niestety nie zdążył tego opanować. A ProPop to wykorzystał, wyprzedzając go i obecnie ProPop jest na trzecim miejscu. Na czele na razie bez zmian. Spyro jest pierwszy, drugi jest Rider, trzeci jest ProPop, czwarty jest Peter. Mhm, dokładnie, ta strata już, że tak powiem, się rozciągnęła. Ostatni czwarty zawodnik może tracić gdzieś około dwunastu do piętnastu sekund, tak myślę. No jeżeli ProPop teraz y, niczego tutaj głupiego nie zrobi, no mam nadzieję, no jest bardzo blisko, no i niestety Peter tutaj teraz, no dość niegrzeczne zachowanie i tutaj też mało co brakowało. Niestety ProPop wraca z powrotem na czwarte miejsce, niestety Peter tutaj zbyt późno zahamował, zaczepił o Propopa, ProPop poleciał już niestety bokiem, jak widzicie. No, mało brakowało, jeszcze by go obrócił, by go spitował, ale do tego nie doszło. I tutaj tak samo ProPop Petera by równie dobrze by spitował, ale też nie wyszło. Więc no, że tak powiem, nazwę to dwa fuksy takie. Auto, jeżeli chodzi o, bo to auto się nazywa R B cztery, yy, to auto jest dość trudne w prowadzeniu. No chyba że ktoś lubi tam majsterkować, ale jeżeli chodzi o takie standardowe ustawienia typu Race S czy yy, Hard Track, no to nie jest łatwo. Bardzo często auto zarzuca przy takim dość nieoczekiwanym momencie i trzeba dobrze go wyczuć, więc to też nie jest łatwe y, zadanie. Podobny problem mają inne auta, na przykład choćby Caterhamy, zwane tutaj L X cztery albo L X sześć, które też pod wpływem, no niestety, dużych obrotów potrafią zrobić coś głupiego. No, najlepszą zasadą jest to, żeby podczas hamowania kierownica, żeby była prosto najlepiej, żeby ona nie była w trakcie jakiegoś skrętu, bo wiadomo, no lepiej, żeby was docisło na zakręcie niż z wami obkręciło, prawda? I potem to tak wygląda. Jak widzimy, Rider tutaj jest na drugim miejscu, już czwarte okrążenie. Na trzecim miejscu jest Peter, czwarty jest ProPop, który stara się dogonić Petera. No jest blisko, już jest bardzo blisko.
Na razie powiedzmy, tutaj ProPop się zaczyna powoli dobierać do Petera, ale tak jeszcze, jeszcze mu brakuje, choć no nigdy nic nie wiadomo. Znowu patrzymy yy, z kokpitu Petera. ProPop jest bardzo blisko, już tam praktycznie, no, że tak powiem, łapie ten tunel aerodynamiczny i stara się jak najszybciej wyciągnąć prędkość. No i teraz ProPop, ciekawy, czy to wykorzysta umiejętnie, no jest bardzo blisko, jeszcze nie, jeszcze nie tutaj, ale Rider się pomylił. Peter niestety zbyt gwałtownie przyhamował, ProPop ścina, niestety, szykanę i w związku z tym niestety, i jeszcze mało to, spitował Petera. Zaraz zobaczymy powtórkę, jak to. No i tutaj teraz też Rider popełnia błąd na zakręcie, ProPop tak samo. No cóż, widać już Rider ma jakieś tutaj problemy z oponami. Widzimy tutaj jeszcze raz tą akcję. ProPop starał się tutaj już, już wyprzedzić tutaj Petera, ale jednak niestety wolał yy, zrezygnować. Tutaj teraz Rider popełnił błąd wyjścia i ściął po prostu, no niestety, no cóż. Niestety Peter tutaj teraz ucierpiał, został spitowany. No i teraz widzimy kolejną akcję, jak Rider zostaje wypchnięty z zakrętu. ProPop zrobił ten sam błąd, dokładnie ten sam i tutaj Rider już niestety sprawa jednak, no, jednak chyba ogumienie. Widać, że coś niedobrego się dzieje i przez to ProPop jest obecnie na drugim miejscu. Jeżeli to dobrze wykorzysta. No i Rider ponowny błąd, plus dodatkowe uszkodzenia z przodu. No to będzie jeździł niestety tylko gorzej, chyba że mm, zacznie jakoś bardziej symulować gazem i hamulcem, może to coś da, ale raczej nie, więc jego stan jest no dość słaby. Peter jest już no za nim jakieś trzy sekundy do czterech góra, więc no zostały jeszcze już dwa okrążenia, jesteśmy na piątym okrążeniu i jeżeli chodzi o pozycję lidera, to bez zmian, nadal Spyro jest na czele. Zresztą jak widzicie, strata jest jak na razie ogromna. Choć też miewa tutaj już zaczyna jakieś problemy, zaczyna wolniej wchodzić w zakręty i mm, ogumienie widocznie też zaczyna odmawiać posłuszeństwa. No jednak wolniej, jednak szerzej trochę, no też jak ma jakieś tutaj kłopoty. Traci jakieś pięć sekund może do sześciu. Trzeci jest nadal Rider, który ma podobny powoli problem jak Spyro, no. No widać, no jednak, no opony.
Niestety, no jeszcze uszkodzenia, jak widzicie, z przodu, także no będzie tylko gorzej i wyłącznie. Już jest Peter tuż, tuż za Riderem. ProPop popełnia błąd na nawrocie i no, było blisko, chyba że Spyro coś popełnił, bo nagle strata zmalała. Może powtórka jakaś, albo coś w tym stylu, no a jednak widzicie. Kierownica nie była idealnie prosto, wystarczy minimalny jakiś kąt i wystarczy, żeby auto poleciało bokiem i walnęło właśnie w bandę. A tutaj ProPop nie chciał zaryzykować i po prostu pojechał szerszym torem. No i Spyro też jest yy, uszkodzony, że tak powiem, z przodu jest wgnieciony przód. ProPop, no tutaj zobaczymy, jak to się dalej potoczy, bo to już jest yy, szóste okrążenie. No, ciekawe. Jeżeli chodzi o uszkodzenia w ogóle całościowe, to chyba ProPop jest w najlepszym stanie, chociaż jego takie trzy, takie dwa, trzy kolizje, no i tutaj ponowna potyczka. Niestety Peter, no tutaj za bardzo widocznie chciał i popełnił głupi błąd, niszcząc jeszcze mocniej swoje auto. No widzimy, już tutaj też problemy z ogumieniem, tutaj już też zaczyna bokiem go wyrzucać. No i też trochę obroty. ProPop popełniał ponownie ten sam błąd. Za szeroko na zakręcie. Niestety, no strata się ponownie zwiększyła do okolic trzech sekund. No i teraz będzie ostatnie już siódme okrążenie. No zobaczymy, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy i oby teraz to nie było tego błędu. No z uślizgiem jednak. No jednak też ma jakieś problemy z ogumieniem. ProPop, no dość czysto też tutaj na miarę możliwości. Zobaczymy. Strata już się skurczyła do okolic mm, do, no jednak nie, się utrzymuje nadal do trzech czterech sekund, tak jak wcześniej wspomniałem. Chyba że teraz coś, no bo widzimy już tutaj na granicy możliwości Spyro jedzie i ciekawe, czy zdąży to utrzymać swoje pierwsze miejsce. Może się uda. A ProPop jest już tuż, tuż, widać, musiał tutaj sporo z gazu spuścić, żeby tutaj swobodnie wjechać w zakręt. ProPop jest no już bardzo, bardzo blisko. Teraz tylko kwestia dosłownie trzech zakrętów, czy zdoła to wykorzystać.
Jeszcze tutaj hamuje szybciej. No, jest tuż, tuż. Troszeczkę tam puknął. Nadal Spyro, no, nadal blokuje. Zobaczymy, jak to się wszystko potoczy i... Szykana, ostatni zakręt, no i ProPop teraz jednak pierwsze miejsce. Zobaczymy, czy da radę do końca. Jednak tak. Spyro jednak, no niestety musiał mm, zrezygnować z rywalizacji, dlatego że ogumienie mu na to nie pozwalało, a nie miał co, że tak powiem, tutaj jechać na maksa, bo to nie o to chodzi. No i jak widzimy, trzeci jest Rider, czy też Rider, zależy kto jak tam sobie życzy. No i czwarty Peter, który nie ukończa wyścigu ze, ze względu na uszkodzenia wizualne, jak i niestety też pewnie ogumienie i niestety, no cóż. No i widzimy ogólną punktację.